Witam widzowie! Jest nowy odcinek, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie nową grę od twórców. Starą w tą grę gra osób. Present Pancake Simulator w ogóle. I tak, jeżeli chodzi o to, że kładziemy sobie takie coś. Idziemy tu. Bierzmy złote. A nie, się to pierwsze co. Idziemy. Oni się tu depozyt. Sprawdźmy w ogóle. Co mamy w ogóle w shopie? V I P, coiny. Mam teraz dwadzieścia siedem coinów. I kumam, że ja mogę teraz iść tu. Bo ta gra ma jeszcze, jak dla mnie, podróbkę Super Slayers. Okej. No. Bye, taki sobie. Back, back. A te krajty co kosztują? A gwiazdki się dobywa za rebirfy chyba. Kocur. Edit. Dobrze, edit. Teraz, teraz, teraz. To nie za każdym razem w ogóle łapie. Przepraszam, że tak stukam. No jaka zbugowana gra! Zbugowana. Nic nie widzicie. Nic, a nic tutaj nie ma.
Co to było? Co to było? Dziwne to było, powiem wam. Zobaczmy, co w tej grze chodzi. Daj, Blade Master. Ja wiem, jak się w takim... Dobra, dobra. Skupiam się już, widzowie. Sell, no i teraz tak. Tu sprzedaję, dobra. Mapy. Potrzebuję nową. Dobra. Gemy dostaję. Sprzedaję. Dobra, już jestem. Mamy tutaj tak. pięćdziesiąt tysięcy drogo powiem. Ale ja powinien. Zobaczmy, który będzie lepszy. Dobra, <laughs> czyli ten zapramka jest... Może ja to mam coś. Jeszcze tak zrobię. Co one w ogóle robią? One mnożą... O kurde! One mnożą pieniądze. Są pety, dobra, są pety. Jak się mapę odblokowuje? Są mapy. Jak odblokować mapę?
Muzyki nie mam, dziwne. dwa tysiące coinów mam. Taki za tysiąc dwieście, taki water. No i taki rozumiem, no. Okej, event, chodźmy. Bilion gemów potrzebuję. A jaka są za gemy, tak? To są naprawdę takie pierwsze jajko. Za pięćset gemów. pięć tysięcy mu zbierał gemów. Będę takie, no nie. Mystic Dog. Dobra, mamy Mystic Doga. I on nie jest za dobry, co ja go nawet zakładać. Ja potrzebuję jeszcze lepsze. Dobra, to, to już za dobrze idzie, powiem wam. Dobra, ja robię, wiecie co? Dobra, ale ci... siedem dziesięć... <laughs> Mam dziewięć tysięcy. Mam pro, dobra, nie mam Wario. I jeszcze tysiąc już. No to to trochę lepiej. Mapę. Ja muszę jakąś mapę. I żałuję trochę, wiecie, że... Że te tutorial przeskipowałem. Bo jak wiecie, te tutorial przeskipowałem. Jest, dobra. Dobra. You can in games by the... Oh no! Oh no! Nie, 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 nie. Wiecie, co ja muszę zrobić? Ja muszę mapę odblokować. I dobra, muszę mapę odblokować, widzowie. Sobie popytamy. Dobra. Ja sobie, widzowie, odblokuję mapę. Oczywiście z wami ją odblokuję. Dobra, i jest, mamy. Sword damage mi niepotrzebny.
Mam coś? Powiedzieć wam, powiedzieć wam. Mam gemy, dobra. Ja tam... No pa, jakie to jest trudne. Dobra, idę tu. Tu mam. Gdzie to jest najlepsze? Jestem totalnym zło w tą grę. A chcę mieć mapę. Dobra, nie, ja, ja się poddaję, wiecie. Sobie normalnie pograjmy. Gainer za dwa miliony, no to nie, dziękuję. trzynaście tysięcy bym uzbierał. Dobra, idę tu. Gemy zbieram. Ja do tego bossa chcę iść zobaczyć. Siema. No i teraz jak go bić? Please check my internet. Ja widzę, ja mam, mówię wam od razu, mam, że mam dobry internet. Jakaś reklama. Razy dwa lak. Dajcie luknąć. Przed dwa. Zagrałem w nową grę od twórców. Uuu, ładne. Widzowie, kończymy odcinek, bo mi to nie działa. Jutro będzie nowy. Pa. Albo cześć, nie wiem. Pa. Cześć.